No dobra. A zupa z bobra. Lepsza z wieprza. Mm. Nie wiem, czy tutaj... No dobrze by było gdzieś, gdzie jest żarcie. Ale tutaj i tak wszystko mi, nam się tu zespala. Tutaj byśmy mieli po prostu produkcyjną taką wioskę. No dobra, no to róbmy. Murcja? Nie, no to później. Widzicie, mówiłem to, że, że po prostu, że to będzie zmienione. Tutaj, że im bliżej jakiejś tam, tam jakiejś um, innej cywilizacji, to będzie, będzie bardziej zmienione. Dobra, czy tak czy inaczej, to tutaj ten idzie w tą stronę, ten zauważył to. Tu już żeśmy to chyba wykonali, tak? No to dałem to czy nie? Dałem, dałem, dobra. Dobra. E, dobra, mamy łuczników. Okej. Okay. Teraz pójdziemy sobie w... Tutaj, bo mamy tą winiarnię, nie? To to fermentacja. I tak dalej, to może tą winiarnię, winiarnię zrobimy. Dobra. A co tam mamy? To wiecie, to się tak mówi, że to sobie pójdziemy, tam sobie zajdziemy, a tutaj co jest? Sól. Sól. Hmm. Dobra, to widzę, że tam są rejony pustynne. Tutaj nam się coś będzie odsłaniać. Dobra, mamy jedną rzecz, że tutaj mamy osłonę mm, gór, więc chyba raczej nam tamtędy nie przejdą. Tutaj e, zrobimy sobie jedno miasto takie graniczne, żeby ci nam się tutaj za bardzo w tą stronę nie panoszyli, żeby nie, nie zajmowali nam tutaj tych terenów. A to następne miasto będziemy robili na dole. I teraz pytanie.
Boy no older than sixteen enters your court, springing with excitement. He explains that he and his friends were climbing trees, and while sitting atop a giant oak, he spotted a raised and unnaturally round hill and smoke, as though from a campfire rising in the distance.
Hmm.
He requests support to safely investigate.
Doniczki ceramiczne, doniczki, jednostki szczęścia, stolice, biżuteria plus pięć, plus pięć do... Dobra, zobaczmy, co to będzie. Skrzynka z zaopatrzeniem, olej spożywczy, futra i to materiały rzeźbiarskie. Dobra. A, dobra, i teraz tak. A tutaj jeszcze nie mogę. Tu cztery tury jeszcze mam. Zobaczcie, pięć tur i już będę miał następne. Dlatego tak mówię, że, że ten, ten początkowy buff jest bardzo, bardzo ważny. Bardzo ważny. A, to co znaleźliśmy? A koło mamy. I koło bodajże gdzieś możemy wykorzystać. Chyba w warsztacie. Tak, w warsztacie to w tym momencie nie da rady. I to jest ten buff, gdzie, gdzie on nam się, że tak powiem, ten, no, nie tracimy tego buffa, tak? Dobra, idziemy tutaj. Zobaczmy, co tam będzie. Patrzcie, i dalej nie, nie, nie dostajemy żarcia żadnego. O, dostaliśmy proroka. E, ja nie, główny doradca. Jako główny doradca rozwój miasta naturę w przypadku każdego miasta z populacji powyżej pięciu piątego poziomu. Szybkość jednostki i trzy punkty jako doradca krajowy oraz siły jednostki dla zwiadowcy i osadnika. To też by było ciekawe. Doradca wojskowy jeden w zasięgu widzenia dla wszystkich miast. Też ciekawe. Siła zbrojna w zasięgu widzenia jednostki, jeden punkt szybkości jednostki. No, to też ciekawe. To byśmy e, tych... Dobra, co tutaj mamy? Naukowiec, główna jeden, dwa do badania we wszystkich e, miastach. pięć jednostki badań naturę jako krajowy. Rozumiem, zapewnia sto procent badań do badań, sto procent do badań. Siła zbrojna.
Aktywista, główny doradca pięć do wszystkich statystyk mieszkańców we wszystkich miastach. dziesięć jednostki zdrowia i jednostki szczęścia w twojej stolicy. A podstawowe relacje z innymi nacjami. To jest dyplomata raczej. I dziesięć produkcji rzemieślniczych w miejscu. Biegłość w arcydziełach. Tutaj co to jest? Arcydzieła w formie tekstów i arcydzieła wielkich dzieł literackich pisma. My potrzebujemy w tym momencie rozwój miasta naturę. W przypadku każdego miasta z, tak, pięć procent rozwoju. Rozwój jest dla nas najważniejszy, czyli pionier. Wybierzmy.
Nason, Egyptian official and presumed leader of an expedition to Punt.
Dobra. I dajmy go jako głównego. Tutaj od razu piszę wam, co, co daje wam. Szybkość jednostki i siły jednostki dla zwiadowców i osadników. Może najpierw go damy tutaj, co? Zobaczmy, jak to będzie działać. O, i to jest to. Zobaczcie, od razu mamy zwiadowcę, który mo- może pokonać pumę. Rozumiecie? Teraz? A właśnie, to było to nam potrzebne. Nie tutaj gostka mamy? Tak jest. No to co, idziemy na te, na te wilki, nie? Co będziemy się tam tintolić, nie? Najpierw wilki, a później może co innego. Co to? Udało nam się. Zapasy koło. Dobra. Warsztat nam się jeszcze nie wybudował, więc... O! I co tutaj? No jest, przypisane. Dobrze jest. Punkty siły i punkt szybkości jednostki. No ale szybkość też powinna być większa, tak? No tak czy nie? No pewnie, że tak jak tak. Tylko że ja tej szybkości na... A, bo to następna tura. Chyba. Zwiadowca dwa. <laughs> Nie. <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, na razie nic tutaj takiego nie robimy. Idziemy tak, żeby najpierw zdobył te, te nasze cudeńka. Dobra, dobrego żeśmy wzięli doradcę.
I teraz on od razu atakuje, czy co, czy jak? Tu jest, że mamy dwa szybkości. Dobra. A, dobra, chodź tam. Co żeś tu znalazł? Nie za wiele. Już mamy czternaście do... No to idźmy, zobaczmy. Jeden. A tam dalej nie widzimy i tak. No dobra. Ale może od razu nam będzie zbierał, nie? No to co? Następna tura, tak? Zobaczmy. O proszę, ale tutaj nam się sypło teraz tymi wszystkimi rzeczami. Dobra. Od razu niech, niech dźwiga, tak? Niech to bierze. Zobaczymy, czy od razu nam dźwignie to, nie? Czy w następnej turze już będzie zrobione. Co jest? O, mamy, aha. Dostaliśmy teren, który mamy do wykorzystania i bierzemy ten. Tak. Co prawda cztery, ale trzy tereny z tego to są z dodatkowymi rzeczami, tak? Także to będzie fajniejszy rozwój. Tu, o, cztery mamy. Dobra. Do czterech zjechało. Co możemy? Tutaj idźmy. Nie? Aha, czyli tempo tak jakby... Dobra, nie wiem. <laughs> Zobaczymy. Dobra. A, i tutaj farma, tak? No dobrze, to... Nie, nie, to jest warsztat, warsztat. Dobra, co możemy do warsztatu wrzucić? Czy tutaj coś możemy? Linę możemy wrzucić, jak, jak będziemy mieli. To wytwórzmy. Tak, jeden. Nie, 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 żadnych takich. Wyłączamy to. Jeden. Jedną linę. Na razie jedną linę. Co możemy tutaj dorzucić do tej liny? Ile? O Jezu. Wełnę, bawełnę. Aha, czyli po to, by nam były te wszystkie rzeczy. A tutaj co możemy? Materiał. O, mamy plus dwa. Na razie jeszcze nie mamy nadprodukcji tego, więc na razie tego nie będziemy robić. I to jest potrzebne do dobra handlowe.
Też jeden zrobimy na razie. I tutaj pierwsze to wrzucimy. Dobra, więc na razie w ten sposób. Na razie liny, żeby zwiększyć od razu tutaj ta, ta, te, tą produkcyjność, tak? Bo tutaj nie mamy tego i tutaj też nie mamy. Dobra, przejdźmy do... A, dobra. Przejdźmy do... Tam mamy ten warsztat i tam możemy tam różne rzeczy też robić. Ale tutaj też możemy... A, tu mamy nawóz, tu mamy źródło zasilania i ciągniki. Jeszcze tego nie mamy, <laughs> że tak powiem. Ludzi to nie możemy. Wydajność. No jest jak jest. No jest prawie cztery. Dobra. No ten pług nam coś tam dodatkowo daje. Dobra, ok. Na razie, na razie tutaj zrobimy w ten sposób. Mhm. Wróć do mapy. Czy założyliśmy już to miasto? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra. I patrzcie, oni już mają tutaj, już mają łuczników. No nie, nie, nie. Sosnowice. Dobrze. No to zobaczmy, co się tam, co się tam to narobiło się, nie? Nie, no tutaj to ten narzęd sobie narobił. No. Robiłem jak dziki, kurczę, ten. Ale tu nie jest tak do końca źle, bo tu będziemy jeszcze też zmienić, nie? Tutaj co będziemy? Tutaj te pługi będziemy robić, a tutaj co? Nawozy. Dobra. Zapomniałem sobie o tych pługach w ogóle, kurczę, tak prawdę mówiąc. Tutaj mamy, nie? Ten pług, no tak jest. pięćdziesiąt procent wydajności, jest tam pięćdziesiąt procent wydajności. I jest ok. Tak? Dobra. A, no i tutaj będziemy musieli sobie właśnie, tak.
Tak. Zabierz projekt. I teraz, no, tu będziemy musieli, o, tu. Tu farma, tak? Farma czy... Ja, tak. Farma. Jeszcze jedna farma. I tutaj jeszcze jedna farma. Tych farm tutaj bardzo dużo. Ale no cóż, tak musi być. Tak. O, jedenaście, o, super. Ale zobaczcie, że tutaj ta edukacja mi siada w tym momencie. Wróć do mapy. Trzeba będzie coś pomyśleć z tą edukacją, nie? Do końca. Dobra. Hmm, następna tura. Dobra. Mamy obronione. Hmm. Tak prawdę mówiąc, to wskakujcie tutaj. Może to polepszy. Dobra, ty się tutaj zrelaksuj. I ty drugi. Drugi też się zrelaksuj. O, relaks. Dobra, re, e, e, relaksuj ta się. Oglądaj bitwę, jak to se nasi maczugiści kurczę po, <laughs> poradzili. No i dobrze, no i super. Wejdź. Już mam osiemnaście tysięcy, ile to mamy tam w sumie? Nieważne, w każdym razie zobaczmy. O. No dobra, no. Ale co? No dalej tutaj, tak? No. Madryt zdobyty. Madryt zdobyty. O, a, w mieście więcej. Zobaczcie. dwadzieścia punktów wytrzymałości w mieście. Także... Także nieźle. A drugi poziom już mamy. O, jeden, drugi. Ten już może sobie iść. Na przykład sobie iść na, na wilka. Sobie połów wilka. Pytanie za sto punktów. A czternaście mamy. I teraz co? Madryt mamy, tak? To jest nasze miasto. Tak. Jeszcze. Zasymiluj, zniszcz co? Zasymiluj, nie? Madryt. Zachowaj ma miasto.
Zakończ przechwycenie, tak? No dobra, zachowajmy. I tu sobie siedzimy, tak? A tu kto? A tu plemię. O, widzicie, a to są te, te neutralne plemiona chyba. I ono jest negatywnie do nas nastawione chyba.
Excited young man approaches your advisors. He bows deeply before formally asking to be taken on in their care as an apprentice.
Nasi pięć edukacji w twojej stolicy na trzydzieści tur.
His tribe's elders explain that the request is an immense honor and that the young man will be in your nation's service as long as you provide him an education.
Plemię. I dostajemy jeden punkt w relacjach z plemieniem. No, o, to nawet dobrze. O. Plemię Segowia. No dobrze. I elegancko. A to co to są? To co to jest? Kamienie szlachetne. Tu też kamienie szlachetne. No to może nie być taka zła mieścina. Dobra, e, czekajcie, co tutaj mamy w ogóle? Tu mamy pług, zasób. Aha. Czekaj, coś mi tu... Fajnie, że Madryt mamy, ale czemu? Co jest? Nie zniszcz, zasymiluj. Dobra, wyjdź. Zakończ przechwyt. Dobra. Okej. Hmm, teraz tak głupio, że, że tutaj, tutaj mamy taką sytuację, ale dobra. Hmm, to też już jest dobry. Więc przejdźmy sobie tym tutaj. Jeden, drugi. Oj, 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 oj. Dobra. Hmm. Czyli mamy tu coś, co możemy tutaj dać. Nic z tych rzeczy. Ale mamy wróć do mapy. Czekaj, co żeśmy tutaj? To jest pierwsze chyba. Nie, to dopiero robię. Chciałem, żeby to pierwsze było.
Hmm. Pytanie, do czego tam jest mi potrzebne? Produkcja na tarczy. Następnie mhm. <clears throat> Do wytwarzania rogów. Dobra. Okej. A ponieważ mi są rogi potrzebne, więc do wytwarzania ro-, rogów to dwadzieścia pięć procent ziarna ryżu na dobę. I ziarno też mam, czy nie? Nie. Mam pięćdziesiąt cztery ziarna ryżu. Proszę bardzo. A tutaj co? Syrop. Mam dwa syropy i majątku trochę. Że mogę to sobie jeszcze tutaj pięć. Mhm. No dobra, okej. Wróć. Wróć do mapy. Teraz tak, ja nie mogę teraz robić więcej niż trzy miasta. Wodzostwo, bo mam taką a, po prostu tą. No. Taki mam tutaj, że tak powiem. Aha, już wiem, o co chodzi. A to do czego? Do wędlin. Na razie mi to nie jest potrzebne. A to co to jest? Kozy. Kozy i co to jest? Do wędlin. Na razie to, a to jest tkalnia, krosno dobro handlowe i lina. Do lin. Proszę bardzo. Wracamy tutaj. Lin, tak? A tutaj nie mogę? To jakbyśmy mieli bydło i konie. Bydło i konie dopiero będziemy mieli w najbliższym czasie. A tu wełna. O pięćdziesiąt procent wełny i bawełna. Proszę bardzo. A tutaj co? Majątek i jedwab. O, widzisz. Ale to chyba nie idziemy teraz w tym momencie, jak będzie chyba robione, nie?
Na razie zróbmy puste. Wiecie, tutaj wszystko, wszystko się odbywa w ten sposób, że, że zakolejkowane wcześniej, to, to później się robią takie rzeczy, jakie się robią. A tutaj piąte dopiero, tak? Co tutaj są? Farma jest świnek i farma tego. Duża ta farma. Dobra, wróć do mapy. Okej. Ale w międzyczasie będzie trzeba jeszcze jedną rzecz zrobić, o której wcześniej żeśmy nie pomyśleli. Mianowicie, zanim tamte dodatkowe rzeczy będą robione, to musimy mieszkalne zrobić. Tam mamy sześć, więc mieszkalne muszą być zrobione już. I one muszą być najpierw zrobione, żeby było śmiesznie. O. I tak. Dobra. Wróć do mapy. Mieszkalne, wędliny. Tutaj już wtedy będziemy mogli robić. I co nam te wędliny wtedy dadzą? No właśnie nie wiem. I to jest problem. Hm. Dobra, co tutaj mamy? O, już tutaj, o, sześć tysięcy już mam. O, to widzicie. To duży przyrost mamy przez ten. Przez zdobycie Madrytu. No ale to jeszcze nie koniec, także rozgrywka się dopiero zaczyna. Także może być ciekawie, może być ciekawie.
Dzięki, że ze mną tu byliście. Fajnie, że ze mną graliście. Natomiast bardzo Was proszę o subika, lajeczka. No i do zobaczenia do następnego razu. Nie zapomnijcie o dzwonie. Dzwony ostatnio są bardzo, bardzo potrzebne. Także do usłyszenia do następnego razu.